Giełda starych gier w Leeds to idealne miejsce, by cofnąć się w czasie i na nowo poczuć magię starych gier, konsol oraz komputerów. Tym razem event znany pod nazwą Retro Games Fair odbył się w centrum miasta Leeds w hotelu Marriott pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku i muszę przyznać, że było dość porządne poruszenie, porównując to do kilku ostatnich imprez tego typu w tym miejscu. Postanowiłem się wybrać, jak to mam w swoim zwyczaju, i muszę przyznać, że udało się kupić kilka ciekawych gier do kolekcji i też myślę, że na końcu tego materiału zrobimy sobie szybki przegląd tych gier, omówimy, co udało się zakupić i w jakiej cenie. Przede wszystkim na co zwróciłem uwagę, to na to, że były dwa stanowiska, gdzie stali sprzedawcy postanowili wyprzedawać swoje gry w bardzo przyzwoitej cenie. I tutaj teraz jesteśmy na stanowisku, gdzie udało mi się zakupić najwięcej gier na konsolę P S jeden. Mieli kilka dobrych gier na Super Nintendo, ale w dobrych cenach, ale niestety nie wszystkie były kompletne. Tak więc to, co mnie nie było w stanie zainteresować, tak też postanowiłem sobie odpuścić. Tutaj sięgam teraz po klasyk, których chciałem mieć od zawsze w mojej kolekcji, a też nie byłem w stanie zauważyć cen na tych grach. Jak możecie zobaczyć, oddaliłem się troszeczkę od tego boksa. Tu są wypisane wszystkie ceny, tak więc kropka na boku pudełka oznacza cenę. I tutaj gość wziął grę Nightmare Creatures, którą zawsze chciałem mieć w kolekcji. I mówię, kurde, on to zakupi, bo cena była rewelacyjna. O połowę mniej tutaj za to zapłaciłem. Udało mi się to kupić, ponieważ jak mogliście zobaczyć, ten gościu odłożył tą grę, coś mu w tym nie przypasowało, albo też nie był pewny, jaka jest cena, ale to omówimy sobie już, jak przejdziemy do przejrzenia gier, które udało mi się zakupić, jak to tam było na tym stanowisku. Chociaż mogliście zobaczyć, że jedna pomarańczowa kropka to gra kosztuje pięć funtów, dwie pomarańczowe kropki dziesięć, z niebieską i pomarańczową gra kosztuje osiem funtów i tak dalej. To były takie, wiecie, kombinacje. Też z początku nie zakumałem, dopiero musiałem zapoznać się z tą rozpiską. Muszę przyznać, że wszystkiego było multum. Przede wszystkim ciężko było się na samym początku przebić przez te wszystkie tłumy, ale jakoś to wszystko się rozeszło po tych stanowiskach, tak więc bez problemu można było na spokojnie przeglądać gry.
Jak i w moim przypadku udało mi się też co nieco tutaj nakręcić. Oczywiście posługując się jedną ręką, jeśli chodzi o wertowanie gier, i w drugiej ręce trzymałem kamerkę. Udało mi się spotkać jednego z widzów kanału Retrosektor. Jest to Piotr, który również prowadzi swój kanał. Jego kanał nazywa się Retrogierki. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć kolejny materiał a propos tej imprezy Retro Games Fair, to zapraszam Was na jego kanał. Zrobił również przyzwoity materiał. Tak też można zapoznać się, jakby to powiedzieć, z innej mańki, jeśli chodzi o tą samą imprezę. Tak więc zapraszam Was do kanału Retrogierki. Jak możecie zobaczyć, teraz przeglądam gry w takim randomowym skupisku. Te gry zazwyczaj kosztują jednego funta, dwa funty i można wybrać naprawdę całkiem ciekawy tytuł za rozsądne pieniądze. Ten sprzedawca trzyma ceny typowo rynkowe, jak to jest w Ceksie czy też na eBayu, ale kupując grę u tego gościa macie stuprocentową pewność, że gra jest w idealnym stanie. On byle czego nie sprzedaje. Gry są naprawdę mm, dobrze zachowane. Prawdopodobnie on wyprzedaje swoją kolekcję, to nie jest jakiś wielki sprzedawca. Kilka razy u niego zakupiłem grę i to nie byle jakie tytuły, co też kosztowało swoje. U niego za-, udało mi się zakupić Wild Arms na PlayStation jeden, Żółwie Ninja na P S dwa, Nightmare. Też bardzo trudny okaz do wyrwania, ale zawsze jest w stanie troszeczkę opuścić na cenie i można się bez problemu targować przy zakupie. Tak więc gość jest naprawdę porządny. Tu gościówka miała troszkę tych gier elektronicznych, gier z początku lat osiemdziesiątych. Nie było to drogie, ale też nie jestem zbyt wielkim miłośnikiem tych elektronicznych gierek. Pomimo tego, że miałem to pod koniec lat osiemdziesiątych, to jakoś te gry nie były w stanie mnie za bardzo mm, przyciągnąć gameplayowo. Bardzo szybko mi się te gry nudziły i jakoś nie mam do tego zbyt wielkiego sentymentu. Poszukiwałem kilku gier na Super Nintendo, co niestety mi się za bardzo nie powiodło, ponieważ najwięcej gier udało mi się zakupić na konsolę PlayStation jeden, naprawdę w rewelacyjnych cenach. Gość wyprzedawał gry, w sumie były dwa stanowiska, gdzie wyprzedawali gry w bardzo porządnych cenach. Tam, gdzie były te gry oznaczone kolorowymi kropkami, gość miał naprawdę niesamowitą liczbę gier. Każda gra kosztowała trzy funty.
I jeżeli ktoś na przykład zakupił kilka gier, czy tam jedną grę, to od razu w miejsce tej zakupionej gry lądowały kolejne tytuły. Tak by chciał po prostu wyprzedać swoją kolekcję. Na przykład sięgnąłem tam po jedną grę Dune na P S jeden, która niby kiedyś kosztowała sześć funtów u tego sprzedawcy, a on to oczywiście teraz wyprzedawał za trzy funty. Później też natknąłem się na kolejnego sprzedawcę, który wyprzedawał gry od pięćdziesięciu pensów, co jest równowartością na polskie złote jakieś dwa złote pięćdziesiąt groszy do trzech funtów. I też udało mi się u tego gościa zakupić tytuł, coś, co chciałem mieć w kolekcji, a czego nie spodziewałem się na przykład nabyć od tak sobie w tak dobrej cenie. I jest to komplecik, tak więc tutaj też przyznam, że zakup był bardzo, ale to bardzo przyzwoity. Teraz jesteśmy na stanowisku, gdzie gość naprawdę ma dobre gry, ale też ceny nieco zawyżone. O, tu jest ten drugi gość, który wyprzedawał gry w cenie od pięćdziesięciu pensów do trzech funtów. Myślę, że taki, wiecie jak to się mówi, Janusz biznesu byłby w stanie na tych grach nieźle wyciągnąć, jeśli chodzi o odsprzedaż tych gier, bo na przykład natknąłem tutaj się na gry na PlayStation trzy serii Lego, które na przykład odsprzedając w Ceksie, to można było zarobić na tej grze trzykrotnie. Tu kupujesz ją za trzy funty, a w Ceksie sprzedajesz za dziewięć. No to niezłe, niezła przebitka. Ten gość tu też miał na Xboxa trzysta sześćdziesiąt Silent Hill Downpour w cenie trzy funty, a sama gra kosztuje coś około piętnastu do osiemnastu funtów, tak więc też całkiem przyzwoita przebitka. U tego gościa udało mi się zakupić jedną grę na Game Boya w cenie trzy funty, tak więc całkiem, całkiem przyzwoicie coś tutaj udało się zakupić. No i powiem Wam, że przeszukiwałem tutaj również gry bez pudełek na konsolę PlayStation jeden, ponieważ poszukiwałem Dooma. No ale niestety nie udało się zakupić. Też bardzo często przeglądam, bo są luzem po prostu instrukcje, jak i zarazem same płytki, co kosztuje coś około funta za to chcą. Prawdopodobnie za tego Crasha on by wziął z instrukcją dwa funty.
A Crash jeden u tego pierwszego sprzedawcy, że tak określę, co miał te gry pokropkowane kolorystycznie w tej wycenie, to na przykład Crash w pełnym boksie z instrukcją był w cenie dziesięciu funtów w tym big boxie, a z tego co wiem, to te Crashe na eBayu i na Allegro sprzedają się naprawdę w masakrycznie wysokich cenach, jako że to było pierwsze wydanie. Jak możecie zobaczyć, stanowiska gier są naprawdę potężne, było w czym przebierać. Yy, oczywiście te jakościowo lepsze gry były wyceniane no, pod względem jakości przede wszystkim i też porównując to do cen z Cexa, były te ceny takie nieco mm, wypośrodkowane. Tak więc w Cexie nabywając grę na przykład w boksie, w takim tradycyjnie zużytkowanym stanie płacimy na przykład piętnaście funtów, a za stan idealny płacimy dwadzieścia albo dwadzieścia pięć, to tutaj za grę w przyzwoitym stanie jesteśmy w stanie zapłacić na przykład dwadzieścia albo dwadzieścia dwa funty. Tak więc ci sprzedawcy też myślę, że w wielu przypadkach mają te ceny takie przystępne. Tak więc tutaj też nie można powiedzieć, że oni po prostu są tutaj, by zgarniać, wiecie, nie wiadomo jaką kasę na ludzkich słabościach, bo nieraz miałem okazję przekonać się o tym, że ludzie naprawdę sporo są w stanie wydać na tych retro giełdach. Tutaj przeglądam gry serii Street Fighter na PlayStation jeden, które być może pewnego dnia wkroczą do mojej kolekcji. Bardzo bym tego chciał i z tego, co jestem w stanie zobaczyć, ten materiał w tej chwili się kończy. Tak więc lecimy zobaczyć, co udało mi się na tej retro giełdzie nabyć. Z tej retro giełdy wróciłem wraz z dziewięcioma tytułami, rozdzielając to na cztery różne systemy, a przy okazji lżejszy o sześćdziesiąt pięć funtów, co jest równowartością, przeliczając na złotówki, trzysta dwadzieścia pięć złotych. I za momencik będziecie mogli zobaczyć, czy ten zakup jako tako się opłacił. Tak, u jednego sprzedawcy widziałem tam grę Fear Effect dwa Retro Helix za piętnaście funtów. Tak ja tę grę tam nabyłem za zaledwie nie pięćdziesiąt pensów, bo to jest stara cena ze sklepu Game Station. Za dwa funty nie ma instrukcji. I drugim powodem, dlaczego ta gra została tak tanio mi sprzedana, jest to, że te zaczepy na płytę są wyłamane, ale przy okazji zapewne uda się załatwić boksik, to się wymieni i będzie całkiem przyzwoita gierka. No wiecie, instrukcje też można natrafić na tych retro giełdach. Też nieraz udało mi się załatwić tam instrukcje, czy też po prostu pudełka do gier, czy to na N E S-a, czy to na Super Nintendo. Tak więc tutaj mamy Fear Effect część drugą. Nigdy nie miałem okazji w to zagrać, ale z tego co słyszałem, czy tam kiedyś czytałem w recenzjach, podobno te gościówy, te główne bohaterki mają dość zażyłą relację ze sobą, co też
Um, I think we're being watched.
Excuse me, ladies.
nie do końca jest pokazane graczowi, co one tam wyrabiają.
This area is off limits. Please leave the elevator now or you'll be escorted out.
Tak więc tu będę miał tytuł, z którym w końcu będę
Yo, check this out.
Um, the camera?
mógł się zapoznać.
Sorry, boys. This is private.
Damn, should we kick him out?
No way, maybe the dress will fall off.
Wszystkie gry na P S jeden zakupiłem u tego sprzedawcy, który miał te ceny okropkowane i trzeba było po prostu spojrzeć na kolor kropki i cenę, by wiedzieć, ile dana gra kosztuje. W dwóch górnych boksach na tym stoliku były dość dobre gry. Każda gra była w cenie trzech funtów i tam zakupiłem tego Fear Effect z tym, że po prostu pokazałem mu, że te ząbki są wyłamane, tak więc on na tej grze z miejsca upuścił funta. Początkowo chciał trzy funty, ale udało się z tego zejść do dwóch funtów. Ta gra kosztowała mnie też trzy funty, ponieważ była w jednym z tych dalszych w zasięgu boksów. Duna, zawsze chciałem mieć Dune, pełny tytuł to jest Dune dwa tysiące. Przede wszystkim chciałem mieć tę grę w kolekcji, ponieważ jestem wielkim miłośnikiem drugiej części Dune, jaka ukazała się na Amigę, a ten tytuł, który ukazał się czy to na P C, czy też na P S jeden, ten Dune dwa tysiące, to jest taki częściowy remake właśnie drugiej części Dune i też miałem okazję to sobie ogrywać w tych latach, jak to zostało wydane. Niestety nigdy nie posiadałem myszki do P S jeden, tak więc może z czasem będzie warto się zaopatrzyć w myszkę, by jednak to sterowanie było o wiele, wiele łatwiejsze, przyjemniejsze. Trzecią grą, <laughs> jaką zakupiłem u tego gościa, też kosztowało to trzy funty. Stan jest wręcz idealny. Nie wiem, czy ktoś w ogóle kiedyś miał okazję tę grę ogrywać. Bardzo dobrze się to zachowało. Gwiezdne Wojny, epizod pierwszy. Niestety mm, gra nie należy do najlepszych. I też jak była taka wielka pompa na te Gwiezdne Wojny na początku lat dwutysięcznych, To zakupiłem tę grę gdzieś tam na ruskim tłoku, to do mnie trafiło i tak film mi się podobał, ten epizod pierwszy, tak gra po prostu była beznadziejna, ale ostatnimi czasy stwierdziłem, że chciałbym skolekcjonować wszystkie gry w klimacie Gwiezdnych Wojen na P S jeden, tak więc te Mroczne Widmo w końcu do mnie trafiło. Jak i przy okazji drugi tytuł w klimacie Gwiezdnych Wojen, Dark Forces. Też jest to gra, którą masakrycznie ogrywałem pod koniec lat dziewięćdziesiątych, jak ta gra do mnie trafiła. Akurat też to były takie czasy, że na V H S-ie ukazała się ta kultowa trylogia, wydanie specjalne, no i wiecie, obejrzało się tą trylogię i była, była wielka pompa na te Gwiezdne Wojny. Gra do mnie trafiła, wszak z tego co mogłem zobaczyć, odpaliłem sobie tę grę parę dni temu, ta grafika strasznie <laughs> się postarzała, nie wygląda to najlepiej dla oka, ten archaizm po prostu ostro kole w oczy. Ale muszę przyznać, że tutaj LucasArts odmienili to, jak zaczęły wyglądać F P S-y. Tutaj stworzyli w ogóle swój własny silnik, który zwał się Jedi. I tak tutaj LucasArts wprowadził jako pierwszy w tych F P S-ach możliwość skakania, możliwość kucania, można było spoglądać w górę i w dół. I też ten silnik troszkę tam już pozwalał bardziej dodawać różnego rodzaju efekty, czy to mgła, czy to jakieś opary, tak więc tutaj już przy tym tytule troszkę kombinowali. Oczywiście na P C wygląda to o wiele, wiele lepiej. Wcielamy się w postać Kyle Katarn, który w pierwszej misji, wiecie co robi? Wykrada plany Gwiazdy Śmierci. I w sumie można by stwierdzić, że wiecie, oglądając tą trylogię i później ogrywając te Dark Forces, można pociągnąć to pod fabułę filmu, wiedzieć, jak potoczyły się te losy przed epizodem czwartym.
It's too easy. Now to get to my ship.
No ale Disney w Rogue One przedstawił tę sytuację nieco inaczej, bo w sumie plany zostały wykradzione nie przez jedną osobę, a grupkę rebeliantów, a ten Kyle jest po prostu nikim innym jak najemnikiem pracującym dla rebelii. Dobra, dalej mamy, i to też kosztowało trzy funty. Również w tej ofercie gość za trzy funty miał Rebel Squadron, część drugą na P S jeden i w sumie, ponieważ mam tę grę, tego nie za-, nie nabywałem, a też mogłem zobaczyć, że ten tytuł gdzieniegdzie był ostro wyceniany.
Dalej mamy Alien Resurrection. Kiedyś za-, nabyłem tę grę chyba też na retro giełdzie i jak się okazało, płytka nie była w najlepszym stanie. I tam chyba na drugim czy na trzecim poziomie, mm, ta gra po prostu się wieszała, tak więc tamtej wers-, tamtą wersję, y, zutylizowałem, pozbyłem się tego, a tu udało mi się zakupić to w cenie siedmiu funtów. Komplecik, stan przyzwoity. Są dwie kropy, jest pomarańczowa i niebieska, czyli cena była, mm, było to osiem funtów. Y, pomarańczowa kropka to koszt pięciu funtów, a niebieska trzy funty, ale i tak udało się troszeczkę zbić cenę z tej gry. Dobra, tu się kurde rozchodzimy na boki. I ostatnią grą, jaką zakupiłem u tego gościa, no udało się to zakupić, Nightmare Creatures, też gra, którą, mm, ogrywałem sobie pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Dla mnie ten klimat zawsze był taki schorowany, ni to jakiś taki beat'em up w takim mrocznym klimacie demonów, zombie, nieumarłych. I powiem wam, że chciałem do tego tytułu wrócić, dać mu ponownie szansę. Gra też nie należy do najtańszych i do takich tytułów, które łatwo można zdobyć. Wydaje mi się, że te pudełko powinno być tutaj te nieco starsze, z tą czarną obramówką z góry, bo ta okładka jest za wąska na to pudło. Będę musiał to sprawdzić, jakie tu było oryginalnie pudełko, jak coś, to będę polować na takie pudło. Ale jest komplecik, jest instrukcja, ktoś tutaj też e, zostawił zapiski, jak to ogrywał, kody są powpisywane. Tak więc e, no, będę mógł po latach do tego powrócić. Oczywiście e, trzeba przymknąć oko na to, jak ta gra się zestarzała, ale powiem wam, że lubię powracać do gier, z którymi miałem kontakt właśnie w tych latach dziewięćdziesiątych czy też na początku lat dwutysięcznych. Dobra, jest Nightmare Creatures. Wiecie co? Rozejdziemy się z tym jeszcze troszeczkę na boki. Dobra, i lecimy dalej. U tego drugiego gościa, który wyprzedawał bardzo tanio gry od pięćdziesięciu pensów do trzech funtów, wszystko co tam było wyłożone na tym stole, zakupiłem sobie w boksie Lemmingi. Jest tu kurde komplet.
Fajnie się to zachowało. Jeszcze w środku była dodatkowa wkładka. Tak więc jak kiedyś trafi mi box z grą na Game Boya bez tej wkładki, to zawsze jest zapas. Tak więc tu też udało się to wyrwać w całkiem przyzwoitej cenie, jak na grę w boksie, bo te lemingi po trzy funty, albo po cztery, albo nawet i po pięć funtów, to płaci się za sam kartridż. A tutaj w pełnym boksie. Dobra, teraz gierka, na którą polowałem. Pojechałem na tą giełdę właśnie zapolować na ten tytuł z tego względu, że dość niedawno, bo na początku stycznia udało mi się zakupić Guna pod Sega Saturn, który kosztował zaledwie dziesięć funtów. Zostało to zakupione w Ceksie i w środku skrywa się e, oczywiście Gun i instrukcja, no ale niestety nie było gry, tak więc polowałem właśnie na tą wersję Virtua Cop część drugą w Jewel Case'ie, by to dopasować sobie do boksa. To był bardzo dobry, udany zakup. Prawdopodobnie ta cena tam spadła w tym okresie i to kosztowało mnie zaledwie dziesięć funtów. Też dziesięć funtów dałem za grę, a z tego co mogłem zobaczyć, taki komplet, no to na eBayu gdzieś tam koszą za to pięćdziesiąt funtów. No to powiem wam, że tutaj mi się udało. Udało się to wyrwać. Jest komplecik i w końcu będę mógł sprawdzić ten pistolet i Virtua Cop dwa. Pamiętam, że chyba to trafiło do jednego z salonów gier. Nie, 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 to nie był salon gier, to była jakaś knajpa. Też w latach dziewięćdziesiątych chyba ten Virtua Cop, albo to była pierwsza część, jakiś Virtua Cop trafił do naszej tam osiedlowej knajpy i pamiętam, że to sobie z kumplami ogrywaliśmy tam. I ostatnia gra, która tutaj cenowo dobija to do sześćdziesięciu pięciu funtów, to jest nic innego jak Tiger Road w wydaniu na P C Engine. Gra nie jest na płytce C D, jest na HuCards. Bardzo, powiem wam, chciałem mieć tę grę w kolekcji, ponieważ takie side-scrollowane platformery to w sumie mój ulubiony gatunek gier. Ten Tiger Road, który został wydany na arcade'y pod koniec lat dziewięćdziesiątych oczywiście przez Capcom. To przez długi czas była moja ulubiona gra i też to w-, ukazało się w wydaniu na PlayStation dwa w tej kolekcji od Capcomu. Chyba to była druga część tej, tych składanek arcade'owych. I tam właśnie był ten Tiger Road, a z tego co mogłem zobaczyć, bo już miałem okazję sobie ograć tego Tiger Road No to tu gameplay został całkiem inaczej zrobiony. Deweloperem jest Wiktor. Tak więc powiem Wam, że nawet mnie to ucieszyło, że ten gameplay jest całkiem, całkiem inny. Tytuł ten sam, Tiger Road, ale gra została znacznie, znacznie odmieniona. Tu można przeżyć tę przygodę na nowo w nieco odmienionym stylu. Nie sądziłem, że kiedykolwiek natrafię, wiecie, na tej giełdzie na ten tytuł. Chciał gościu na początku trzydzieści funtów, a mi udało się to zakupić za dwadzieścia pięć. Starałem się utargować cenę i udało się. Był skłonny to sprzedać za dwadzieścia pięć funtów, tak więc tutaj jest naprawdę chyba najpotężniejszy klasyk do kolekcji, jaki do mnie wpadł w przeciągu tych, można by powiedzieć, dwóch pierwszych miesięcy tego roku. Niestety ten Tiger Road nie będzie wydany na P C Engine Mini, czy też TurboGrafx Mini, tak więc bardzo fajnie w końcu mieć to, kurde, fizycznie. Tyle tego wszystkiego, jeśli chodzi o retro giełdę. Następna impreza szykuje się na jedenastego kwietnia. Collectorabilia. Bardzo podobna impreza, z tym, że gier jest nieco mniej, a nieco więcej tutaj jest właśnie takich starych kolekcjonerskich zabawek, wiecie, tych figurek z Gwiezdnych Wojen, komiksy i tym podobne, ale gier też jest całkiem spora ilość. A pierwszego marca w Doncaster odbywa się retro gamingowy market gier. Nie jest powiedziane, że tam się wybiorę, ale na tą kole-, kolektorabilię z całą pewnością będę chciał się wybrać. Tak więc to są wszystkie gry, jakie udało się zakupić na tej retro giełdzie. Wypad uznaję jak najbardziej udany. Trzymajcie się, na razie, cześć!